Siemanko, witam Was na pierwszej zasiadce sezonu dwa tysiące dwudziestego. Mamy połowę lutego, tak naprawdę. Pogoda, jak widać, dość ciepło, jednak chłodny wiatr. Jestem na łowisku Rusiec, przyjechałem na szóstą rano. No i jak na razie dwa brania, jeden karpik. Brania, jak to o tej porze roku, delikatne podciągnięcia, no i tyle. W pierwszym przypadku ryby nie było, w drugim przypadku karp, którego widzieliście. E, ryba nie nagrała się idealnie, mam nowy aparat, pewnie część z Was już wie. E, no i uczę się obsługi, także wiele pracy jeszcze przede mną, ale mam nadzieję, że jakość już będzie na zado-, na przynajmniej zadowalającym poziomie. E, planuję łowić do siedemnastej, osiemnastej. Celowo wybrałem zbiornik, e, mniejszy, gdzie jest większa populacja ryb, licząc, e, że będzie sporo brań, ale mniejszych karpi. E, no i na razie nie wiem, czy się sprawdza, czy nie. Dwa brania, dużo, niedużo, ciężko powiedzieć. E, na tą porę roku jest git, ja jestem zadowolony, o kiju nie zjadę. E, plan jest taki, że jeśli dołowię jeszcze jakąś jedną lub dwie ryby, to jeden kij przeniosę chyba na zbiornik z większymi rybami lub całkiem przeniosę się na tamten, e, większy staw, gdzie są większe głębokości, a może uda się wypracować jakąś, e, fajną rybkę, a nie bawić z tymi brzdącami, no ale to jeszcze poczekamy do południa.
Jeśli chodzi o taktykę, e, łowię na e, bałwanki czternastki, piętnastki plus popek dycha. E, zanęta w postaci e, sypkiej, do tego kukurydza w puszce, odrobina peletu, e, celowo kukurydza w puszce, wiem, e, że ryby na tym zbiorniku to lubią. E, no i tak sobie działam. E, jeśli coś jeszcze będzie się tutaj działo, dam wam znać, bo może być problem z nagrywaniem później, ma padać deszcz, ma intensywnie wiać, nawet e, jakieś burze są zapowiadane. No a czy się sprawdzi, to czas pokaże. Także mam nadzieję, że zobaczymy się przy kolejnej rybce, już nieco większej. Także do potem, siema, cześć. Jest godzina dwunasta czterdzieści. Zgodnie z planem przeniosłem się na drugi staw. Zajęło mi to jakieś trzydzieści minut. Kije są już w wodzie. No i czekamy, teraz może przyjdzie czas na jakąś większą rybkę. Na tamtym stawie z mniejszymi karpiami udało się zrobić trzy brania, wyjąć dwie rybki. No i postanowiłem dać spokój, spróbować sił tutaj, tym bardziej, że o kiju nie będzie, a yy, powiem szczerze, że kolejne branie i kolejny bąk, no to też już tak trochę słabo. A tutaj albo coś będzie, albo nie, zestawy już będą stały do końca, na pewno ich nie będę przestawiał. E, mam kije rzutowe, e, jeden dałem kawałek za środek wody, tak aby nie iść na przeciwny brzeg. Generalnie wszystkimi wędkami skupiłem się mniej więcej na połowie zbiornika, jednym kijem ciut za połowę, a jeden dałem na prawą stronę, na skos, w kierunku tych stanowisk na końcu łowiska. No wiadomo, że tam nie jestem w stanie dorzucić, ale trzeba próbować. Na tym zbiorniku nigdy jeszcze nie łowiłem, więc powiem szczerze, że nie wiem, czy dobrze wszystko robię, czy nie. Czas pokaże. Jeszcze parę godzin przede mną. Jak coś będzie, to wam dam znać. Pogoda zmienna, wiatr, także ja kończę i do zobaczenia, mam nadzieję, że już przy jakiejś ładnej rybie. Hej!
Oto i on. Taki mały rozrabiaka, grubasek. Bardzo cieszy o tej porze roku, tym bardziej z tego zbiornika, na którym nie spodziewałem się brania, mówiąc szczerze. Pesymistycznie podszedłem. A tu taka niespodzianka. Dobra, chodźcie go wypuścić, wstawiam kij od nowa i może uda się wypracować kolejne branko. Także za sekundkę puszczamy rybkę i działamy dalej. Mamy godzinę szesnastą. Jak widzieliście, udało się zrobić kolejne branie, tym razem z głębokiego stawu. Tak jak już Wam mówiłem, prawdopodobnie jest to drugi karp złowiony na tym zbiorniku od początku sezonu. Także super. Rybka nieduża, ale fajne kolory, okrągły, fajnie walczył. No a branie co typowe dla tej pory roku tak naprawdę. Poszedłem się przespacerować, no i słyszałem kilka piknięć, podszedłem do kija i swinger był w górze i w zasadzie na tym branie się skończyło. Nie byłem pewien, czy jest ryba, miałem nadzieję, że tak. Podniosłem kij, no i zaczęła się walka z nieco większej odległości, bo tym kijem machnąłem myślę, że na jakieś osiemdziesiąt metrów. Także rybka pochodziła, ja jestem mega zadowolony. Myślę, że można już powoli kończyć naszą zasiadkę, bo jeszcze jakieś dwie godzinki maksymalnie. Po ciemku nie będę filmował, chyba że jakaś fajna ryba wpadnie. Także w tym filmie to tyle. Mam nadzieję, że uda się zmontować coś, co Was zaciekawi. Zbyt wiele nie nagrywałem ze względu na tą pogodę, wiatr, przelotny deszcz. Było dość zimno. No ale już coraz bliżej wiosny tak naprawdę, więc z górki tak na, z górki i będzie ech, coraz więcej tych zasiadek. Przepraszam, bo się zdyszałem i już sam nie wiem, co chcę powiedzieć. Ale w zasadzie to końcówka filmu, tak jak już mówiłem, nie ma co tutaj przedłużać. Do zobaczenia, mam nadzieję, że jeszcze w lutym, a jeśli nie, no to kolejna zasiadka w marcu już na jakiejś innej wodzie. Aczkolwiek myślę, że ten Rusiec chciałbym jeszcze odwiedzić, szczególnie ten większy zbiornik. Woda nie jest jakaś super, jeśli chodzi o klimat, ale jak na nasze okoliczne łowiska do przyjęcia jak najbardziej i godna odwiedzenia kolejny raz. Także w tym filmiku to tyle. Na razie, siemanko, hej. O kurczę. Adrenalinka na koniec. Ale wszystko mokre, z maty się leje. O, druga tęcza. Ha, zobaczcie. Musicie to zobaczyć.